Nauczyłeś się mnóstwo mądrości, logarytmów, wzorów i formułek.
Z kwadracików, trójkącików i kółek nauczyłeś się nieskończoności.
Rozmawiałeś o cudach istnienia. Rozważałeś Biblii tajemnice.
W jednym slajdzie życie w kropli wody, w innym fotosyntezy dowody.
Masz tej wiedzy zapas niezmierzony CO2 i H2SO4.
Zlewki, kolby, wybuchy, newtony. Azot, wodór, zmiany atmosfery.
Wiesz o kuli napełnionej lodem, o bursztynie, co się go pociera. Wiesz, że ciało pogrążone w wodę traci tyle, ile.
Et cetera. Znasz dokładną datę tamtej bitwy, gdy nasz król wielki zakon pokonał i życiorys jego brata z Litwy.
Ważne filmy Jamesa Camerona.
I wiesz jeszcze, że na drugiej półkuli słońce świeci, gdy u nas jest mrok.
Pomyśl o tym, że ALO utuli, gdy w tę stronę skierujesz swój krok.
Po niemiecku odmienisz czasownik.
Po francusku zaśpiewasz uroczo.
I z Modeną, mimo że to Włosi.
Po angielsku spikałeś ochoczo.
Własną dłonią przestrzeń naszkicujesz, nowe światy tworząc na papierze.
Kapitele wskażesz na kolumnach i odnajdziesz absydę w katedrze.
Wszyscy tutaj bardzo się starali. I w Classroomie, i we własnym biurze.
By wyjaśnić, przepytać, pochwalić, plik z zadaniem szybko przesłać w chmurze.
Więc mi nie mów, że stajesz na głowie, że wciąż wierzysz biednymi zmysłami.
Że ci ludzie na drugiej półkuli muszą biegać do góry nogami.
Teraz to już koniec. Wyłącz więc komputer, wyloguj się z Google'a, rzuć w kąt słuchawkami.
Ciesz się latem, słońcem i zielonym lasem. Znajdź swoich przyjaciół, spotkajcie się czasem.
Przedsiębiorczo spędźcie 2 miesiące lata. Odłóżcie zapasy energii, wigoru.
Pogoń armię mrówek, postrzelajcie z łuku, bombowo się bawcie, zróbcie trochę huku.
Po drugiej stronie czarnego ekranu, po drugiej stronie czarnego ekranu. My zaczekamy do września, by wreszcie. My zaczekamy do września, by wreszcie.
Z niecierpliwością przywitać Was w ALO, uścisnąć Was wszystkich i szepnąć: nareszcie.